Czy Wołodymyr Zełenski jest dyktatorem, tak jak mówi o nim Donald Trump?
Proszę zapytać Donalda Trumpa. Panie redaktorze.
No ale państwo popierają Donalda Trumpa.
Nie, to nie jest kwestia popierania Donalda Trumpa. On ma swoją politykę, którą realizuje, o której mówił w czasie kampanii wyborczej. Jest w tym skuteczny i konsekwentny.
Nie, nie skorzystamy z rady Elżbiety Witek i nie będziemy pytać Donalda Trumpa o to, czy Wołodymyr Zełenski jest dyktatorem, bo Donald Trump bezczelnie kłamie w tej sprawie. W Ukrainie od początku wojny obowiązuje stan wojenny i zgodnie z ukraińską konstytucją, podobnie jak zgodnie z polskimi przepisami, amerykańskimi i przepisami większości krajów demokratycznych, w trakcie stanu wojennego nie mogą się odbywać wybory prezydenckie. I właśnie dlatego wybory prezydenckie zostały w Ukrainie odłożone do końca wojny i do momentu odwołania stanu wojennego.
Na ten moment, w takich okolicznościach, kiedy toczy się krwawa wojna, kiedy rakiety latają nad głowami mieszkańców Ukrainy, trudno by było przeprowadzić jakieś wybory.
Ja bym tak sytuacji, w jakiej jest pan Zełenski, nie określił, tak jak określił to prezydent Stanów Zjednoczonych.
Nie, nie jest dyktatorem i dobrze, że Donald Trump się z tych słów wycofał. Do tej pory to, że Wołodymyr Zełenski jest dyktatorem, słyszeliśmy z ust pana Miedwiediewa, Pieskowa, Zacharowej i teraz dołączyli do nich politycy PiSu. Pytanie, czy jest to sojusz trwały pomiędzy Kremlem a Nowogrodzką, czy to jest tylko i wyłącznie bezrefleksyjne, tępe powielenie narracji prorosyjskiej przez polityków PiSu, podyktowane kampanią wyborczą Karola Nawrockiego.
Jakiekolwiek opowiadanie się po stronie Putina, tak jak wygląda, że próbuje robić to Donald Trump, no to jest jawne stawanie po stronie agresora, po stronie kogoś, kto myślę, że nie do końca jest spełna rozumu i to tak staram się być bardzo delikatny tutaj, udzielając tego wywiadu.
Nie, nie zgadzam się. Został wybrany w demokratycznych wyborach. Co prawda termin następnych wyborów już minął. Wojna to w jakiś sposób usprawiedliwia. Natomiast nie nazwałbym go dyktatorem. Niezależnie od tego, że w rozmowie ze Stanami Zjednoczonymi, z nową administracją, popełnił poważne błędy.
Polska klasa polityczna dość trafnie identyfikuje ten problem i wie doskonale, że Wołodymyr Zełenski żadnym dyktatorem nie jest. Wiedzą to nawet politycy Prawa i Sprawiedliwości, którzy zamiast tutaj zgodzić się z Donaldem Trumpem, po prostu na różne sposoby próbują uciekać od odpowiedzi.
No tak to może być odbierane, bo ja mam nawet takie głosy od Ukraińców, którzy w Polsce mieszkają i Spotykam się z nimi i na przykład są takie głosy, że nie będziemy walczyć za ten rząd, za tego dyktatora. Takie słowa słyszałem.
Kazimierz Smoliński też ucieka od odpowiedzi. On opowiada nam historię o swoich spotkaniach z Ukraińcami, która owszem może być całkowicie prawdziwa. To znaczy musimy wziąć pod uwagę, że społeczeństwo ukraińskie jest tak samo jak społeczeństwo polskie bardzo mocno spolaryzowane politycznie. Jeżeli w Polsce zapytamy zwolennika Prawa i Sprawiedliwości, czy Donald Tusk jest dyktatorem, to jest bardzo prawdopodobne, że usłyszymy odpowiedź twierdzącą. I vice versa. Jeżeli zapytamy twardego zwolennika Platformy Obywatelskiej, czy Jarosław Kaczyński był dyktatorem, to również usłyszymy, że był. I w obu wypadkach nie ma to wiele wspólnego z rzeczywistością.